Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na kanale. Niedawno wleciał filmik odnośnie nowego patcha, więc sobie go obejrzymy. Postaram się nie oglądać całego, więc sobie go jakoś tam skrócimy. No i zobaczmy, co tutaj chłopacy nam serwują.
Keep your eyes peeled for random letters popping up throughout. Collect them all and see if you can unscramble them to form the secret word. 50 winners will get in-game bundles with these rewards.
Pierwszą istotną rzeczą w tym filmie jest to, że możemy wygrać aż 4 klucze do artefaktów. W filmie mają pojawiać się w różnych momentach literki, no i z nich musimy stworzyć słowo. Oczywiście jest prostszy sposób, żeby wygrać. Wejdziemy sobie w sekcję komentarzy, no i pewnie tutaj już odpowiedź jest. Odpowiedzi mamy dwie, no i wychodzi na to, że odpowiedzią jest Spymaster. Jeśli chcecie wspomóc swojemu szczęściu, to jedyne co musicie, to skomentować ten film właśnie z odpowiedzią, no i musicie umieścić również swoje ID gracza. A my wróćmy do update'u.
Dive into the battlefield and gain powerful buffs by defeating monsters, or you can steal buffs from other players.
Pierwsza rzecz, która nam się tutaj pokazuje, to nowy tryb, w którym będą również behemoty, z tego co widzę. Użyłem tutaj słowa również, gdyż na mapce widzimy tutaj dwa portale, być może dwie strefy startowe. Jedna strefa będzie należała pewnie do naszej drużyny, druga do drużyny wroga, więc poza wrogiem będą tutaj również jakieś behemoty. Zobaczymy, może być naprawdę ciekawie.
The season duration will be reduced from 50 to 40 days.
W tej części filmu mamy informację o tym, że czas trwania KVK w Season of Strife skróci się z 50 do 40 dni. No a w grze mamy idealną rozpiskę, jak to będzie teraz wyglądało. No dobra, może nie jest idealna, bo ta czcionka nie obsługuje polskich znaków. Anyway, wszystko zostało tutaj skrócone, jedynie Brink of War trwa tyle czasu, ile trwało wcześniej. Co najważniejsze, migracja również została skrócona, więc jeśli ktoś z was chce migrować gdziekolwiek, wink wink, to musicie być na czutce, bo teraz z 7 dni ta migracja będzie trwała dni 4. Przejdźmy sobie dalej.
The High King can hand out recovery vouchers to players. Once you receive one, you've got a decision to make.
Tutaj mamy bardzo fajną rzecz, tak zwany talonik na wakacje. No i jedyne, co mnie tutaj smuci, to to, że mamy ich tylko 16. Wielki Król tylko 16 osobom będzie mógł dać taki bilecik. Chociaż powiem szczerze, że powinno wystarczyć. Ja myślę, że tak 30 byłoby bardziej optymalnie, ale nie ma co narzekać, fajnie, że coś takiego wprowadzili. Jeśli król da ten bilet komuś z was i będziecie w tym czasie AFK, nie będziecie się logować do gry i nie odrzucicie tej propozycji na wakacje, no to macie tutaj auto-accept, więc nie będziecie mogli wziąć udziału w kolejnym KVK, dlatego logujcie się codziennie, nawet na Home Kingdom. Drugą bardzo ważną rzeczą w tym bilecie jest to, że sam bilet będzie nam zmniejszał ilość wymaganych zezwoleń na migrację. Póki co uważam, że ten bilet jest najważniejszą rzeczą w tym patchu, ale przejdźmy dalej.
Players in realms that have a High King can apply for the titles of Spy Master, Chief Warder, Archmage, and High Scholar. All of this can be done through the Flame Dragon's Lair or the KVK page. But remember, you can only reserve one title at a time for the next 7 days, so choose wisely.
Kolejną ciekawą rzeczą jest rezerwacja tytułów. Możemy sobie wybrać dzień i godzinę, w którym chcemy ten tytuł otrzymać. Fajny krok w dobrym kierunku, ale podejrzewam, że ta pierwsza wersja tego systemu nie będzie jakaś idealna.
Now you can keep training your units without the hassle of leaving the page. It's seamless, it's efficient, and it keeps you in the game.
Kolejną fajną zmianą jest to, że teraz po wyszkoleniu jednostek nie będziemy wracać do miasta, tylko zostaniemy w oknie szkolenia. Na pewno uprzyjemni mi to przeszkolenie moich jednostek T4 na jednostki T5. No ale zanim ja zacznę je przeszkalać, to pewnie jeszcze coś tutaj wprowadzą.
This epic 7-day event includes 6 major themed events, including Fires of Renewal, Bags of Luck, and the Trial of the Beast. Each event offers unique challenges and fantastic rewards. Participate in these events to unlock amazing goodies like the Big Top Bear City theme, the exclusive Demon Chaser drum avatar frame and nameplate, plus a bunch of cool emojis and other amazing rewards.
Kolejna rzecz to nowy motyw. Niestety ponownie dla strzelców z atrybutem HP. Lazurowy ogród również nam gwarantuje tutaj plus 5% HP, więc powtórka, jeśli chodzi o bonus. Nie wiem, czy będę go odblokowywał, czy nie. Raczej nie, no bo już na HP mam. Gdyby to był atak, to bym się zastanowił. Jeśli chodzi o motywy, to ja jakoś tak nie szaleję za tymi motywami epickimi. Jak widzicie, zimowego hymnu sobie nie odblokowałem, no bo jest mi niepotrzebny. Zamiast motywu, którego i tak nie użyję, wolałem sobie wziąć jeden dodatkowy token.
Check out the brand new Quick Battle feature. Now you can tap to issue orders to your legions, allowing you to move them around the battlefield more easily than ever. Mobile combat just got a whole lot smoother.
Next, let's talk about the battle report improvements. We fine-tuned the battle report system so it now more accurately reflects lasting buffs gained during battle.
Rally and garrison battles are also seeing some significant changes. If these battles drag on too long, the new battle acceleration mechanism kicks in. It boosts damage, healing and shields for both sides, ensuring that the action stays intense. You can easily track the battle acceleration status on the world map and throughout the battle report.
And for all you cavalry commanders out there, cavalry charges now have a maximum time limit and will automatically end when the limit is reached.
Kolejne rzeczy to podobno ma być przyjemniej grać na telefonie, zobaczymy. Drugą rzeczą w tym dziale jest to, że walka w rally ma trwać szybciej. No i trzecią rzeczą jest to, że teraz kawaleria ma ograniczony czas szarży. Ciekawe, czy zmienili to tylko u kawalerii, czy wprowadzili te zmiany również w piechocie. Zobaczymy, zobaczymy.
This update introduces a new auction system. When your alliance purifies a behemoth for the first time, you'll trigger a spoils auction. Members can bid for these spoils, and guess what? You'll also receive gem dividends from the sales. But that's not all. If your alliance is the first on the server to complete the Behemoth Elite Raid, it triggers a Realm Spoils auction. Now all lords of the realm can bid on those spoils, and a portion of the sales goes back to the alliance members who conquered the raid.
Kolejną rzeczą są aukcje wprowadzone po pokonaniu Behemota, a jeśli to właśnie wasze przymierze pierwsze ukończy elitarny najazd na Behemota, wtedy po takiej licytacji otrzymacie odsetek z kwoty po sprzedaży. No to co, ustalajcie sobie dobre czasy na Behemoty. Zawsze będziecie mogli zdobyć parę monet wymiany.
Next, let's talk organization with the new Alliance Calendar feature. This tool allows your alliance to seamlessly organize daily activities. Here's what you need to know. To unlock it, your alliance needs at least one Alliance Fortress and 10 Alliance Towers. R4 and R5 members have the power to create, change, and delete itineraries, while everyone else can view the calendar for details.
Pamiętacie, jak mówiłem o biletach, że to jest najlepsza zmiana w tym patchu? Wycofuję te słowa w tym momencie. Kalendarz zajmuje teraz to miejsce. Ten kalendarz będzie naprawdę genialny. Ten kalendarz powinien być w grze od początku. Już dawno, dawno temu pisałem, że taki kalendarz by się przydał. No i w końcu po 2 latach będziemy go mieć. Aż czuję gdzieś w oddali skill locka. Nie no, aż tak to nie zrobią.
This update also introduces a brand new Season 1 Beginner's Bonus. In the first few days of play, you can reset one legendary hero and one epic hero.
Bardzo fajna zmiana dla początkujących. Teraz na samym starcie gry będą mieli kilka dni na to, żeby zresetować sobie jednego bohatera epickiego i jednego bohatera legendarnego. Jeśli ktoś zrobi sobie na początku gry Niko na przykład 2-3-1-1, to przynajmniej będzie miał szansę to naprawić. Dla nowych naprawdę super, super zmiana.
The new Warpet feeding system is here. Players who reach honorary membership level 15 can now feed rare pet fruits to their warpets. This will boost their attributes and make them more powerful allies in battle.
Populacja szafirowych smoczydeł z 310 ducha myślę, że po tym patchu wzrośnie masywnie. Mimo że jeden owoc daje tylko jeden punkt, to i tak to jest naprawdę, naprawdę mocna rzecz. Szkoda, że nie dla wszystkich.
For those tackling the Behemoth trials, you'll be happy to hear that the difficulty has been reduced for stages 81 through 160.
Kolejne zmiany to po prostu wszystko ułatwili, żeby każdy miał łatwiej osiągnąć wszystko. Akurat tego nie jestem fanem, ja lubię, jak jest trudno.
Eliana's skill Benediction of Aurora had a mismatch in the description for shield duration.
Jeśli ktoś z was się zastanawia, dlaczego z reguły z dystansem podchodzę do informacji przekazywanych przez support czy ogólnie przez twórców, to na ekranie mamy jeden z tych powodów. Po 2 latach zorientowali się, że tarcza Liany trwa dłużej, niż ma to w opisie, więc może za 3 lata zorientują się, że łucznicy też potrzebują jakichś zmian. Na Eliance kończy się ten film, ale ja nadal mam jedno bardzo ważne pytanie. Gdzie jest nowa frakcja?